Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie, moi mili, w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj będzie więcej gadania o różnych innych ważnych rzeczach niż o samym gameplayu, ale na sam początek powiem wam, że będzie to troszkę bitwy powietrznej helikopterami, tak jak tutaj, i troszkę obrony szturmu na mapie Szczyty Guilin z najnowszego dodatku Chińska Nawałnica. Ale teraz przechodzimy do sedna, bo wiem, że najczęściej właśnie te początki są oglądane, to są bardzo, bardzo istotne rzeczy, które tutaj teraz powiem. Posłuchajcie mnie uważnie, moi drodzy. W sobotę mamy live'a. Ja podejrzewam, że będę na tym live'ie już od około godziny 10, 10:30, także śmiało możecie od tej pory wbijać. Live będzie na YouTubie. Live jest na YouTubie, także nie musicie nigdzie indziej się przenosić na żadne Twitche, robić jakichkolwiek kont. Zostajemy na YouTubie. Robiłem do tej pory dwa live'y sobie, siedzieliśmy z około 30 osobami, było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Nie było praktycznie żadnych problemów technicznych. Poza jednym, poza delikatną ścinką mojego głosu w jednym momencie, ale później mówiliście mi o tym, ja mikrofon odłączałem, później przyłączałem go jeszcze raz i było wszystko już w porządku. Te live'y trwały mniej więcej 2 godziny i wszystko w tym czasie było zajebiście, graliśmy sobie w Battlefielda, nie było żadnych problemów z niczym. Ok, także to jest jedna ważna wiadomość. Live jutro w sobotę, to jest 14 grudnia. 14 grudnia. Także wchodzicie sobie w zakładkę moje subskrypcje i tam będzie, że Kromka Chleba nadaje live. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. I kolejna bardzo, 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 bardzo <laughs> istotna wiadomość. Moi drodzy, jako że ten czat na YouTubie sprawia czasem problemy, on się aktualizuje raz na jakiś czas, do tego działa z opóźnieniem, ja z opóźnieniem widzę, co wy do mnie piszecie. I to jest średnio wygodne, to mi się nie podoba. I były takie momenty, w którym musiałem całego streama sobie odświeżać, żeby się te komentarze musiały zaktualizować. Także to nie jest dobra opcja, ale dzięki Aliaszowi, między innymi, dzięki The Bionicowi 2000 <laughs> i dzięki mojemu znajomemu Jockowi, ogarnęliśmy inny sposób.
Ogarnęliśmy inny sposób na tą fajną komunikację. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Zobaczymy, to będzie wszystko kwestia dotarcia. Mianowicie, w opisie do live'a, w opisie wydarzenia do live'a będziecie mieli link do czatu IRC, IRC, czy jakkolwiek chcecie to sobie nazywać. To jest taki czat, który pozwoli wam... On wygląda na czat z lat 90., ale spełnia bardzo dobrze swoją rolę, słuchajcie. On działa w taki sposób, że będziecie musieli kliknąć w ten link i przeniesie was do strony. Takiej strony, w której będziecie musieli wpisać swojego nicka, jakiego byście chcieli używać, jak będziecie ze mną rozmawiać. Wpiszcie sobie, co chcecie, oczywiście nie podszywając się pod nikogo, prawda? I wtedy po prostu będziecie mogli pisać bez ograniczeń czasowych, żadnych ograniczeń czasowych. Nie będzie, że co 15 sekund możecie cokolwiek napisać, nie. Będziecie mogli pisać cały czas, będziecie mogli cały czas ze mną rozmawiać w czasie rzeczywistym, bez żadnych opóźnień. I o to was bardzo proszę, bo nie będziemy korzystać z czatu, który jest na YouTubie. Nie będziemy z niego korzystać, także wszyscy, którzy jutro będą, jeszcze będziecie mieli w opisie filmu, że musicie spojrzeć w opis filmu, w opisie live'a, że musicie kliknąć w ten link właśnie tam. Musicie, nie ma innej opcji. I wtedy przenosicie się na Irka, tam będzie oczywiście czat moderowany. Od razu tutaj bardzo was proszę o niepisanie kapsem. Czat jest włączony w taki sposób, aby jeśli ktoś będzie za bardzo fludował, czyli po prostu robił bałagan, to jeśli za szybko napisze na przykład 10 linijek, to go po prostu wyrzuci z tego czatu, tak? Także bardzo prosimy bez jakichkolwiek tutaj takich rzeczy, ale ja mam ogarniętych widzów, także nie będzie takiego problemu. I jeszcze raz powtórzę, musicie wejść na ten link, bo tam będzie się rozgrywał czat. Tam będzie się rozgrywał czat. Dobrze, moi drodzy, to chyba tyle, jeśli chodzi o te najważniejsze wydarzenia. Także powtórzę. Live jutro w sobotę na YouTubie od około 10:30. 10:30 będę. Link w opisie do tego live'a będzie podany. Pierwsze, co robicie, kiedy odpalacie live'a, wchodzicie na ten link, wpisujecie sobie nicka i rozmawiacie właśnie tam, właśnie tam. No. Także chyba to powiedziałem, co miałem, już więcej nic nie mam do dodania w tej kwestii, także mogę troszkę porozmawiać sobie o gameplayu. A i jeszcze jedna słowa o tych live'ach właśnie. Ja oczywiście do streamowania będę używał Elgato, bo tak jest najwygodniej. Bitrate'a mam ustawionego na 2,5 mega. Także jakość jest bardzo fajna, nikt na to nie narzekał. I jeszcze jedna Jeszcze jedna kwestia, o, może tak. Ja raz na jakiś czas, w tygodniu nawet, będę sobie wchodził na takie ninja live'y, tak? Że po prostu nie będę dawał znaku jakiegoś wielkiego, ale nie będę robił specjalnie osobnych filmów do tego, aby powiedzieć wam, że takie live'y są. Tak jak widzicie teraz, na przykład w tym materiale wam o tym powiedziałem, zaznaczyłem, że w sobotę będzie live i tak będę robił. Po prostu w materiałach na bieżąco, jeśli będzie się zbliżał live, ja was będę o tym informował, także warto oglądać materiały, no, ja o tym będę wspomniał na początku, ale warto oglądać je generalnie do końca. Także chyba wszystko powiedziałem. Dobra, moi mili, także snajperka, snajperka. Troszkę pograłem tą snajperką na live'ie. <laughs> No i wiecie, jak ja gram snajperem. Raz lepiej, raz gorzej. Czasem mi coś fajnego wyjdzie, czasem nie. Ale to tak jak z LKM-ami. Bardzo, bardzo dobry dźwięk sprawia, że bardzo często lubię sobie nimi pograć. I kurczę, gram. Z większą satysfakcją, z bardzo dużą satysfakcją. Raz lepiej, raz gorzej. Tutaj mapka Szczyt Gulin na szturmie z chińskiej nawałnicy. Fajne są te mapki, powiem wam, na te szturmy. W ogóle bardzo dobrze gra mi się szturmy. Bardzo ciekawie. Na live'ach również one fajnie wychodzą, bo się coś dzieje, bo się dużo rzeczy dzieje. Ostatnio w ogóle wam muszę powiedzieć, że latałem przeciwko drugiemu helikopterowi na świecie. I powiem wam, że dostałem takie bęcki, że <laughs> momentami było naprawdę strasznie ciężko. Latałem ze swoim znajomym jednym i doszliśmy do wniosku, słuchajcie, że jeśli ogarnie się zamiast kierowanych, jeśli ogarnie się pocisk TOW. Pocisk TOW to jest taki pocisk, który jest naprowadzany jak w BWP, ruchem waszego joysticka, jeśli tak to można powiedzieć. I on robi niesamowite, niesamowite spustoszenie, jeśli chodzi o wrogie pojazdy. Także działa to w zasadzie tak samo jak Tivik, bo zadaje podobne obrażenia. No i niestety, jeśli już się trafi z takiego towa na bliski dystans, bo na daleki jest ciężko trafić jeszcze helikopter na dodatek. To jest naprawdę kiepsko, naprawdę kiepsko. Może kiedyś to ogarnę w taki sposób, aby z tym latać. Wątpię, szczerze mówiąc, ale przynajmniej będę próbował. I teraz w sumie naszła mnie myśl. Kurczę, czemu by nie dać, jeszcze odnośnie tych live'ów, czemu by nie dać wam tego linku do tego czatu kanału IRC mojego w opis. I tak też się stanie. Pod tym filmem będziecie mieli link do tego kanału. Osoby, które chcą być jutro na live'ie, upraszane są o spróbowanie teraz tego, czy wam to pasuje, czy nie. Ja dzisiaj będę tam dostępny raz na jakiś czas. Także wejdźcie sobie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda, żeby później jutro nie było żadnych pytań na YouTubie, w komentarzach na YouTubie, dlaczego nie odpowiadasz na moje komentarze z YouTube'a, <laughs> bo wszyscy będziemy siedzieć na Irku, tak?
IRCU, nie wiem, ja jestem totalnym noobem, jeśli chodzi o komputery, także bardzo mi wybaczcie. Może nie totalnym, ale jeśli chodzi o takie sprawy internetowe, jakieś hasła, jakieś komendy, jakieś hakerstwo, jakie tam różne dziwne rzeczy wpisywałem, głowa mała, ale dobrze, że tutaj znajomi mi pomogli. Także w opisie do tego filmu będziecie mieli właśnie ten link i będziecie mogli sobie wejść, porozmawiać nawet ze mną, sobie tak pogadać, jeśli byście chcieli o czymś wiedzieć, także nie ma żadnego problemu. Moi drodzy, także mam nadzieję, że materiał się Wam podobał, bardziej informacyjny niż gameplayowy. Pamiętajcie o jutrzejszym live'ie, pamiętajcie o jutrzejszym czacie na Irku, pamiętajcie o dzisiejszym opisie, gdzie będzie link do kanału irkowego mojego, gdzie możecie się zalogować, zobaczyć co i jak. Na dzisiaj już się z wami żegnam. Pamiętajcie, Kromka biega, Kromka radzi, Kromka nigdy was nie zdradzi i do usłyszenia jutro i w następnych materiałach. Trzymajcie się, hej!